Jadę nad jezioro zobaczyć, czy ktoś nie kusuje na wąsusia w jeziorze. Dzisiaj jest cieplutko. Szkoda siedzieć w domu, jak można przejechać się WS-ką. I dwójeczka. Kurde, jakie błoto, żeby tylko się nie wywalić. Tu już mam ogrodzone jezioro, żeby nikt nie przychodził kusować nad jezioro. O, widzicie? Robota pełną parą. A to jest moje jezioro. Dobra, tutaj sobie zaparkuję. O. Mam nadzieję, że jej nikt nie ukradnie. Na wszelki wypadek, o. Ściągniemy fajkę i wsadzę ją tutaj. Kurde, jeszcze lód nad jeziorem, a wąsuś by już połowił. O, zaś bobry, kurde, były. Jeszcze trochę, to drzewo się przewróci. O, akurat poleci na mój pomost. Ponoć jak się osika drzewo, to bobry nie będą już ciąć. Zobaczymy, czy to prawda. Może szczupak się już trze? Zobaczymy przy brzegu. Może gdzieś już jakiś dziad jest. Ty, zobaczcie, tam szczupak się trze. Widzicie? Ale kaban, chyba metrówka. Dobra, teraz tylko, żeby się nie wpierniczyć. Szkoda, że nie ma zimy, bo bym ten pomost chociaż naprawił. Bo widzicie, o, cały lata. Kurde, muszę uważać, bo ostatnio tutaj, o, widzicie? Uciąłem poręcz, żeby jakiś kłusownik czasem, jak wejdzie, to niech się wpierniczy. Tylko żebym ja tu nie był teraz. Kurczę, wszystko śliskie, bo mokre. Ale jakoś dam radę wejść. O, tutaj też jest połamane, o, widzicie? Bym musiał dać jakiś słupek wbić i przykręcić. Ale dobrze, że chociaż ten jeden drąg jest w całości.
Dobra, tu już jest trochę lepiej, ale tylko chwilę. O, a tutaj znowu poręczy nie ma. No ja pierniczę, jak tu wejść? Jakoś damy radę. Dobra. Jakoś wlazłem. To jest moje jezioro. Jezioro ma 9 hektarów. I wąsuś to jezioro dzierżawi. Zobaczymy, jaki jest lód jeszcze. Tutaj nie ma. No już jest taki cieniutki. Jeszcze 2-3 dni i lodu nie będzie. Trochę ponakuwam lód, żeby rybki miały świeże powietrze. O, sprawdzimy, jaka tu jest głębokość. O, widzicie, taki jest kij. I co? Wkładamy, wkładamy i co? O, dopiero teraz dotyka dna. Czyli jakieś 1,5 metra. Tak jak mówię, jakby była zima, lód, to bym zrobił od nowa ten pomost. Przywiózłbym jakieś ładne drągi, deski, no i przede wszystkim bym wymienił nowe poręcze. A tak jest dupa, klimat się ociepla i zimy coraz mniej. Widzicie, jakie piękne jezioro? To całe jezioro jest moje. Dobra, żadnego frajera nie widzę, żeby kusował. To mnie bardzo cieszy, bo jakby ktoś był, to by wąsuj zaraz zadzwonił na straż i by chłopaka zwinęli. Dobra, odpalamy tą rakietę. Zakładamy fajkę, o. Odkręcamy kranik. 3, 2, 1, go! To jest ta maszyna nie do zajechania. Jeszcze stanąłem WSK-ą na taką polanę. Zobaczyć może, czy są jakieś poroża. Bo jak dobrze wiecie, jest już styczeń, prawie początek lutego.
I jelenie, daniele, czy jak to tam się zwie, zrzucają już poroża. A na takiej polanie jak tutaj, to może akurat coś się uda znaleźć. Tylko żeby mnie wilki nie zaatakowały. Bo widzicie, nic nie mam, ani kija. Pozostanie mi tylko wdrapać się na drzewo. Kurde, fajnie by było coś znaleźć. Ale takie coś znaleźć to jest szczęście, jak nie wiem. O, trochę błotka. Dobrze, że mam gumiaki, o, widzicie? No mogłoby coś leżeć, nie? Bym się cieszył jak nie wiem. O, tu jest jakaś ścieżka taka. To może coś tu leży. Ty, coś tam jest. Nie, to tylko gałąź. No miejscowa zarąbista, nie? W życiu może znalazłem tylko trzy poroża. Ale raz miałem, pamiętam, parkę. Nic nie widać. Piszcie w komentarzach, czy wy też szukacie nieraz poroży. O, tutaj coś się działo. Mogłoby leżeć jakieś poroże. A tu dupa blada. Kurde, oła. Może jeszcze jest za wcześnie. Albo nie wiem. Jeśli chcecie więcej takich filmów, jak jeżdżę WSK-ą nad jezioro, dajcie łapkę w górę i piszcie fajne komentarze. A tu na drzewie pisze subskrypcja. O, ty patrz, WSK znalazłem. Kurde. Szybko odpalam i spierniczam.